Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie.
No cześć, cześć.
Z tej strony Natural.
Witam.
Dzisiaj jest ze mną Michał.
Cześć Natural. Cześć, witam.
Cześć, cześć. E, Jest ze mną <laughs> Pevor. Pevor.
Elo.
Jest ze mną Ciastko.
Witam.
I gramy sobie hide and seeka w dużym domku, największym. Oczywiście kanały chłopaków macie w opisie. I, i możecie zostawić łapkę w górę, oni tak specjalnie robią, żeby mi zepsuć odcinek, ale i tak będzie fajny i dobrze o tym wiecie.
No, cześć, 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 cześć.
No.
Bo jestem na nim ja i Pevor.
Nie, jestem na nim ja i, i
No i jeszcze tam...
No i ja.
Ciastko i wszyscy. I będzie ogólnie fajne. Nie ma mistrza, bo poszedł gdzieś.
Nie, ciastko, bo ja chciałem powiedzieć, że dlatego nie, że ty, tylko dlatego, że jest to hide and seek.
A, no tak, dokładnie. Jak się stąd wychodzi?
Ty wodzisz? Już wodzisz?
Nie wiem, chyba że nie.
Nie wychodzisz.
Ile mam czasu? Ile mam czasu? Duża jest ta mapa?
Cztery minuty.
Dobra. Siedem. No, otwieraj.
Do czwartej minuty ma czas?
Dobra, wszedłem, wyszedłem.
Do pierwszej.
Ja chciałbym coś zrobić i wytłumaczę to od razu widzom, nie gniewajcie się na mnie, ale to dlatego, że Natural tak zawsze robi na naszych odcinkach.
Jak?
Chciałbym otworzyć chipsy cebulkowe, co wy o tym?
Nie robię tak! Nie robię tak!
A smacznego, Michał, smacznego.
Co? Dzięki. Chcesz jednego?
Ja pierdzielę, jaki...
Tak, daj.
Proszę.
<laughs> Jaki wieśniak. Dobra, ja też tak robię.
Nie, bo, bo anegdotki widzowie nie znają. Pevor wziął Naturala na odcinek jakiś tam z gry, którą menadżer mu kazał nagrać, czy tam nie wiem jak to nazwać, menadżer, no nazwijmy to tak. I Pevor miał nakręcić film i ten film wysłać do akceptacji. No i cały film, bo słychać jak Natural chipsy wpierdala, jak beka, jak pierdzi.
Nieprawda, nieprawda.
Nie, beką nie, ale jeszcze butelką to napierdalał.
No, butelką, chipsami.
I to było zupełnie przez przypadek, bo nie miałem mikrofonu wyłączonego.
W ten oto sposób stwierdziliśmy, że Natural będziemy tak wkurwiać i specjalnie z ciastkiem chipsy kupiliśmy.
Spoko, ja też mam chipsy na nexta.
No, ja nie nagrywam.
O kurde, ale Pevor nagrywa.
To Global Mute poleci.
Myślę, że to jest dobre rozwiązanie.
Ja wam powiem, że ta mapa jest w miarę duża.
Natural.
Nie.
Tak, teraz duża mówi, żeby czas dostał dłużej.
Więc dajcie jakieś info.
Masz czas do czwartej minuty, już się skończył.
No mam, no mam czas do pierwszej, ale dajcie jakieś info fajne.
Jeden jest na zewnątrz. Jeden
No ja.
Super.
jest w zewnątrz, a drugi in the, in, in, inside. I,
Zrozumiałeś, czy nie?
No zrozumiałem.
i drzwi nie otworzysz.
Na respy nie ma nikogo.
Włącz S V Cheats. Bo wszedłem do takiego czegoś, co nie mogę z tego wyjść.
Nie no.
Ja też wszedłem przez przypadek.
Było.
Nie było.
Nie było? Teraz.
Czekaj.
Czekaj, stój.
I co rundę muszę zmieniać.
Dobra, jestem, wróciłem do swojej
Dobra, wyszedłem.
Już?
miejscówki.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, muszę wyłączyć.
Ja pierdolę, no.
Nie, bo kurwa, już będę szukał na tym, bo w chuja ciśnie.
Do, nie, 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 teraz wyłączyłem, serio.
Nie no, biegnie. Łączy. Ale chujowo, że takie mapy robią, że S V Cheats od razu odpalone co rundę.
Takie dla ciastka i Pevora gdzieś w chuja lecę.
To wielka ta mapa.
Był tu u mnie baton, gdzie nie mógł wyjść, iks de. Tak napisał ciastko na czacie, jakby co.
Serio?
Ta.
Poważnie?
<laughs>
Czy, czy sobie...
Ale, ale z ciebie gra ten chuj typowy.
<laughs>
<laughs> Żartuję, kurwa. Zbajtowany jak szmata. I czas traci i biega.
Nie, poważnie, bo ja nie chcę tam wejść znowu, żeby potem musieć włączać te.
No. Nie no, nie no, trolowałem cię.
Ja widzę, jak biegasz, Natural.
Ja bym ci powiedział, że ktoś jest, może być na respie.
No właśnie, ktoś jest, ale nie wiem, jak tam wejść.
Ale nie jestem pewien.
Gdzie?
No na respa.
<coughs> Natural. Nie, żebym coś mówił, ale została tylko ci minuta czasu.
Co? No ja wiem o tym, nie musisz mi mówić. Ale ciężko jest.
Odłożyć się, Natural?
Nie.
Natural u mnie był trzy razy już, nie?
Ja bym ci podpowiedział, że nie na tym piętrze, Konrad.
Ale tutaj są fajne teleporty.
Ja jestem, Konrad, nie na tym piętrze.
No cicho no. Ej, prawie bym się zabił, szesnaście H P mi zostało.
Natural. Jesteś nie na tym piętrze, podpowiadam ci. Co ja?
Pevor, gdzie ty jesteś? Gdzieś tutaj, nie?
Co?
Jesteś gdzieś tu.
Nie, nie, nie. Ty to i toju.
Nie jesteś. No, na pewno tam będę wchodził znowu.
Pevor, ty jesteś w domku, nie?
Nie.
Nie no, kto jest w domku ze mną? Ciastko czy Pevor?
Nie, dajcie mi jeszcze tą minutę do końca.
Ja... Co do końca? No nie.
No co kurwa, bo co, bo jesteś czarny?
Tak.
I to, że czarny to gorszy, tak?
Cztery razy u mnie byłeś, Natural.
No wiem, ale nie wiem, gdzie ty jesteś.
I musi mieć ulgi. Dobra, Pevor, ale ty jesteś w domku, czy to ciastko jest do mnie w domku?
Ciastko.
Tak? Ciastko?
No.
Dobra.
osiem sekund.
sześć, pięć, cztery, trzy. Natural za tysiąc dolków i przedłużymy czas.
Dobra.
Easy. Natural, wróć tam, gdzie byłeś, do tego, tego za ścianę.
Dobra, dobra. Ja w ogóle nie miałem pojęcia, jak tam wejść, stary.
Nie widziałeś, gdzie jestem nawet.
No, wow. Idę do ciebie.
Ktoś tu biegnie już. Wszedłeś?
Nie, nie, idę.
To gracza przyszedł.
Pierdol, jak tam wlazłeś?
No jak, gdzie jesteś?
No na drzewie tym.
A na drzewie.
Aha, lol.
Którym? A jak ty tam wlazłeś, Natural?
Jak ty tu wszedłeś?
No drabina tam jest.
Jak ty, Natural, tam wlazłeś?
No tędy, tu, tu.
Czekaj, gdzie jest drabina?
Gdzie masz drabinę?
O kurwa.
Gdzie jest ta drabina, Pevor?
No tu. Pa.
Ale jak tu, jak ty jesteś w środku, kurwa?
Aha.
No w środku tam masz wejście.
Kiblu?
Nie, tu.
A tu teleport jest jakiś.
No jest.
Aha.
Dobra, to ciastko idzie teraz.
Dobra, ciastko, idź.
Idę.
No i gitara.
Czy cias... Ciastko jednak byłeś tam, nie?
O, to niezły retard.
A tu tam gdzie tego teleporta wjebałeś, to byłem.
Ja pierdolę. Gdzie jest ta, gdzie jest ta drabina? Ej, a co nas tu widzi? Ej, widać.
Nie, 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 nie widzi. Chodź ci pokażę. Tutaj masz wejście.
Zaraz widzę. Tu, nie?
No i tam na drabinę wszedłem. Ciastko nie widział, to możesz tam wejść w sumie.
Dobra, to tam jestem jak coś. Tam przy tym śmietniku, tak?
Okna rozbijać, drzwi otwierać.
Dobra. No.
Moja taktyka widzę, nie? A dobra, nie?
No.
Dobra, wszystkie aparterze otwarłem, idę do kryjóweczki. Nie, tych nie mogę otworzyć.
Yy, jak będzie piąta minuta, to się otwiera, tak? Czy wcześniej?
Piąta.
No na pierwszy, pierwszej minucie, nie?
W ciastkach tam patrzył się.
No, jakby wpierdol chciał, nie? O, wybieg.
Wyszedł, wyszedł, wyszedł.
Już wyskoczył?
Wszedł do domku.
Tak, to chipsiki sobie zjemy. Konrad?
No nie żryj teraz. Tak
Też
A mogę zjeść
to,
bym zjadł.
Pawełka z adwokatem?
tak to wytnę, tak to wytnę.
No, a co wytniesz, płocika?
<laughs>
Ta.
No.
O, z Kamtazji tam wytnij.
Ladowny murzyn. Jak to Klocuch mówił.
Kloców dwanaście jeszcze nagrywa.
Bardziej quality content niż nas w sumie.
Biega po dworze.
Jak ktoś tu biega po drabinie jakiś cały czas słyszę.
No ja.
Jak ty tam, Peor, wszedłeś na dół?
Nieważne.
Nie interesuj się.
Ciastko po dworze biega.
No wiem, widzę.
Przy basenie.
Bieg nad twoją głową właśnie.
<laughs> Kto zaskoczył?
A ci zaskoczył. <laughs>
<laughs>
<laughs> Tyczko jebana.
Natural złapany. No jak naturala złapałem. Dobrze, buy our, buy time for us.
Tam teleport jest?
Widzę, każdy ma prócz naturala.
Naturalna frajera, nie? No nie uciekaj, frajerze, no.
<laughs> Ale gnojek.
No, co? Co?
Pevor Graczol dwa. Natural. Ciastko.
Dzięki, Natura, że spierdalałeś jako ostatni frajer, nie?
Ja wiedziałem, że on zginie.
Ciastko dwa, Natural zero. To idzie szukaj, dobra, ja mogę iść.
Nie wierzę, w ciasko zajebał się.
Szkoda.
sto, sto H P ma?
A.
To nie ma zabijania w takim razie, nie? Czy co?
No nie ma, nie ma. On się zabił, bo z dachu zeskoczył jak debil.
Trzy razy, kurwa, chyba.
Jest Glock, którego nie mogę podnieść. Dajcie tego Glocka.
Nie da się go podnieść.
O kurwa, co to?
Pevor. Nie oszukuj, widzę, gdzie się tam chowasz.
Bo ja tam widzisz.
Zapraszam na mojego Instagrama, Graczol Gryle.
Zapraszam na nartę. Malik Montana.
To jest taki kozak tutaj i biega po tym dworze, kurwa, jak ja wychodzę za trzy sekundy.
Ciastko.
Ciastko pewnie.
Nie wiem, wali jak tepak w ścianę to natural, bo mu się wydaje, że jest w kamieniołomie.
Natural, spoko.
Nie, ciastko. Dobrze, przynajmniej ciastko.
Ale piostowali nożem od razu, nie? Obsrany.
Force kamera jest na zero, dobra.
Znaczy?
No, a że można na ciebie patrzeć, jak zginiemy. Biega gdzieś po podwórku.
Widział mnie chyba kartofel.
Nie wiem, przebieg nade mną gdzieś pobiegł.
Nie wiem, jak tam wejść.
Dwóch jest dwór.
Kurwa mać, spadłem. Ładna impreza tej.
To chyba dętka zaraz będzie.
Chyba zaraz.
<laughs> Grafol dynkę zaraz zajebie za zero.
I tak będę więcej punktów niż natural.
No w sumie tak.
Kurde, jakbyś ciastko mnie nie zabił, to byś sam zginął, ale niestety.
No ale ściągnąłem ciebie.
Tak, ale ja ciebie też. Burza jest.
To mam się bać, czy co?
Uważaj, bo ci korki wypierdoli.
Nie, u mnie nie, u mnie nie u ciastka.
No u mnie by wyjebało pewnie już trzy razy.
Roz, rozbił szybę, rozbił szybę.
Graczą na słuch?
O nie.
Uuu!
Jak tu się cofnąć stąd? Jest w tym basenie woda, czy nie?
No jest.
Nie ma.
Nie, w chuja mnie robili, pedał jebany. Nie żyje.
Pevor ma dobrą kartę, wiesz?
Nie, nie, bo to nie, bo mi się ześlizgnęła mi ten.
Dynka.
Dobra.
Ale co by nie zmieniło faktu, że Pevor, Graczol trzy punkty, Ciastko dwa, Natural zero, tak?
Natura zamyka.
Ta.
Nie, no jeden teraz mam. Bo przeżyłem.
A jeden ma i...
A no przeżył, no, no, no.
No to czekaj, to czemu ciastko nie... A nie, P, G
R dwa.
Ja mam trzy.
trzy, C, dwa, N jeden. Dobra, yy, cześć, swapik.
Volume jeden.
La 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 la, no, volume jeden, widziałem. La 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 la.
O my.
Drzwi ktoś otwiera tam.
Dobra. Zobaczymy, jak Peworkowi pójdzie.
No come on.
Wyszedł, wylazł. Ale pada deszcz, o kurde.
Kurwa, tu nie ma nikogo? Aż dziwnie.
To w twojej miejscóweczce?
Ta. Natural widział, jak tam wchodziłem.
Na, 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 na. Ja wiedziałem, że gdzieś, gdzieś byłeś na między na radarze, ale kurwa nie pamiętałem tego, nie? Wolę sobie zjeść Pawełka śmietankowego, bo z adwokatem nie są dobre. To nie jest lokowanie produktu. Nie kupujcie Pawełków, jebać wedla. Albo nie, bo może jakieś milila dadzą. A nie, w sumie nigdy nie oszukujmy się. Tfu, wedel, niedobry. Patrzcie samo, kurwa. Zaczął x gry małpa gmail kropka com.
Biega po podwórku. Wszedł na dół.
Skąd ty wiesz?
Słyszę przecież.
Ta. Zesrałeś się.
No ta.
Najgorzej to, że zapominasz, że nie ma H P.
Za domkiem.
Ja sobie, że jeszcze normalnie zaskoczyłem, bo myślałem, że mam kurwa dziesięć tysięcy H P i tak dalej, nie?
Zaraz przy pływalni.
Przypływalni. Nie ma żadnego przejścia?
Która w kiblu jest.
Nie jest kiblu.
Ciastko? Nie wiem. Jak na moje to jest gdzieś na dachu.
No biegaj po tych schodkach, biegaj.
Albo pod dachem. Powiedziałbym nawet, że na poddaszu.
Ta?
Na, pod stropem mi się wydaje on jest. Jakoś tam wszedł. Ja nie, żebym go sprzedawał.
Patrzy, patrzy na schody, Pevor przed po schodach, schodzi.
Wiecie, że go widzisz, kurwa.
No, lataj tam, Pevor, lataj po tych schodach.
Zamknij ryj.
A ciastko, a ciastko przemilczał, żeby nie było, że go sprzedałem, nie? Tylko przemilczał. Że niby troluję, jak ciastko pomyślał.
Jak tam wejść, kurwa?
No brawo, no brawo, Patryk.
Gdzie Pevor? Pod schody?
Ta.
Nie wiem.
No ciastko na bank siedzi.
Nie, ja tam jestem, tak szczerze.
Kurwa.
Ktoś jest na respie, ktoś na respie jest.
No graczol.
Nie ma nikogo na respie.
Jest, jest. Jak biega po schodkach. A, miło się obserwuje aż.
No sprawdził, mówię, stromy stop po na poddaszu z wschodniej strony domu, wschodniej strony domu, jeśli za południe biorą drzwi.
Bli- blisko kogoś byłeś. Blisko kogoś byłeś, Pevor, przez chwilę.
O, ciastko zmienia miejscowa, ale spierdala. <laughs> Widzisz? Jak ten radar popierdala?
<laughs> No, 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 no.
Ktoś jest na bank na przy respie. To wiem na pewno. I ktoś się właśnie teleportował.
Tylko biega w kółko i chuj.
Co to za teleporty?
A, szmata jebana!
<laughs>
Ale jebać cię, kurwa, graczu, drugi raz mi sprzedałeś już pytaniaku.
Ja ciebie nigdy bym nie sprzedał, Patryk, kurwa. Tylko o tym nie masz.
Gracz mnie drugi raz wyjebał, czekaj, Graczola sprzedaję, czekaj, już Graczola sprzedaję.
To sprzedaj ich szybko.
Pevor wygra, jak sprzedasz, debilu. Nie wiem, czy wiesz, także to pójść do twojej trumny, bo Pevor ostatni szuka.
Pozdro ciastko. Pevor już szuka przecież. A, nie, teraz szuka.
Graczol? Ale ma chujową kampę.
Jak wejść pod schody?
Nie, nie umiem.
Dwóch obok siebie jest.
Serio obok siebie jesteśmy?
Ta.
Co ty gadasz? Ja go widzę na mapie daleko strasznie.
O, dobra, nie udawaj idioty.
No serio widzę go na mapie daleko.
E, ja bym na twoim miejscu zobaczył tak pod drzwiami, wiesz?
Ha!
Jak pod drzwiami?
Rusza się graczu, rusza się. <laughs> Ucieka.
Nie wiem, już nie zdążę.
Ja kręcę w kółko, a nie uciekam, kurwa, ciastko, bo mi się nudzi, natural, bo mi się nudzi.
No i też się nudzi, dlatego ja go cały czas widzę, cały czas.
Ale teraz nie było, to czekam równo do minuty, żeby wyjść.
Dobra, Pevor, pokazać ci? Wyszedł, wyszedł, pa, on tam wyszedł.
No.
A ja byłem tu, chodź.
Ja tu jeszcze da się wejść? Nie. No pokaż.
Czekaj, muszę wyjść stamtąd.
No dobre to, natural, dobre. Ej, mam pomysł.
Patrz.
Grześ...
Jak on tu wszedł? Tędy?
Ej, bo... Ej, mam pomysł, chłopaki.
No.
Kurwa.
I może widzowie będą... Ej, widzowie będą naszymi świadkami naszej tej zmowy.
Tam dalej jeszcze możesz, no.
Co wy na to? Ej. Słuchajcie, zrobimy tak, nie?
Jak? No, no, no.
Weźmiemy hide and seeka, Grzesiu będzie chciał nagrać, to powiemy mu, że gramy na żywca od razu i damy mu tego hide and seeka. I znajdziemy do jakiejś miejscówki i
Dobra.
No.
będziemy wszyscy tak chowali, że Grzesiu będzie kurwa w szoku.
Dobra, no.
Co wy na to? Widzowie się zgadzają? Jeśli tak, napiszcie o tym w komentarzu.
Tak.
I napiszcie, kto komu mam dać tą mapę. Czy ktoś z nas mają kręcić, czy po prostu dać ją mistrzowi. Co wy na to?
No.
Dobra. Ile łapek w górę i to robimy jak?
E,
A w sumie łapki, komentarze. Najważniejsze komentarze. Komu mapę i czy to robimy, czy nie. Bo to jest trochę nie fair zagranie wobec innego hide and seekowicza.
no i... <clears throat>
No ale, no ale, żeby było zabawniej.
Ej, dogryweczka tutaj chyba.
No, dogryweczka jest.
Dobra, to Pevor, możemy na, na pięści się dograć trochę, co?
To co, ja z ciastkiem szukam? A wy się chowacie, tak?
Tak? Dobra.
No, dawaj ciastko.
Dobra.
Może być.
Tylko ty znasz, tylko ty znasz naszą miejscówę już, nie?
No.
Ja to tam bym poszedł z graczem na pięć na przykład, nie?
Fajna ta mapa.
Chętnie.
No.
Uff. Fajna ta kosa ciastko.
No spoko w miarę jest.
Mnie nie znajdą. Nie ma chuja.
A jak nikogo nie znajdziemy, to co się dzieje wtedy?
No to...
Nic, pokażesz dupę.
Po, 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 podwójny, podwójna wygrana, tak?
To...
Dokładnie, ex aequo. To się mówi, biali mówią, wiesz?
A, to nie wiedziałem, sorry.
Spoko.
Dobra, za cztery sekundy.
Nie ma sprzedawania ty kurwa jebana na Steamie.
<laughs> Ja nie wiem, gdzie jesteś nawet.
Nie, jak Mierzyniak kiedyś wkurwiał i kręciliśmy z nim odcinek, odcinek z nami kręcił, to mi mistrzu szukał, to na P W kurwa sprzedawałem.
Ja już mam pięćdziesiąt H P, ciastko, nie?
<laughs> Się zajebią zaraz.
Po prostu dał czacie napisałeś?
Nie?
Nie wiedzą gdzie. Będę jeszcze? Nie, nie. Na Pawełka mi sobie pierdolił po prostu.
Nie, mi nie przeszkadza.
Też nie, nie martw się. Jakieś próby przekupstwa?
Ciastko, masz jakiś trop?
Nie.
Biegają po tym domku.
Wybór ex aequo chyba, nie?
Tak.
Może nie, bo nie podwójnie miejscówę każdą sprawdzałem praktycznie.
Albo odpalę, że każę na każdego i kto przeżyje ostatni, ten ma pierwsze miejsce.
Co, w strzelaniu się?
Nie, na noże.
Mhm, na pewno jak ja ko...
Jak ja mam pięćdziesiąt H P.
A jak ja kosą nawet naturala pijanego nie umiem zabić, który nie ma kevlara.
<laughs>
No przez to, że oni łyknęli kurwa, że w domku. Ja chodzę po tym domku cały czas, na zewnątrz nikt kurwa.
No ta.
I zmarnowali kurwa trzy minuty barany.
Tak mamy do końca.
O!
Do końca mamy.
I pewnie... A dobra, sam. Fajna chwila na tym, na siłowym.
Nie ma do góry, ciastko, patrzyłem.
O dzisiaj.
No w prawo bardziej.
Kto do basenu wskoczył?
Denerwuje mnie to już. Do, do...
Powiem tyle, no, łatwo.
Jak wam powiedział, że zmieniamy miejscówki, nie musicie robić wszystkiego od nowa. <laughs>
Dawaj S V Cheats, pevor.
Po co?
Bo wszedłem tam w to miejsce.
Nie, nie dawaj mu.
No i chuj.
No daj mi no.
Ma pecha.
Nie no. No i wyszedłeś, kłamco.
Nie wyszedłem, no siedzę tam przecież.
Rozpal ognisko na znak S O S.
No. Już?
Nie jeszcze.
A nie, no weź wyłącz to kurwa tutaj.
No już! <laughs>
Na alcie nie wiem, czy wiesz, masz tego S V. Że tego. No clipa.
Nie każdy ma takiego binda.
Nie wiem, gdzie oni są.
Ale nie ustawiałem mam.
Ja nie miałem, musiałem sobie zbindować V. Nie gracze w domku, ja na podwórku, no, to wam powiem.
Gdzie na podwórku? Powiedz dokładną pozycję.
No nie. Koło drzewa.
trzysta sześćdziesiąt pięć X, trzysta dwadzieścia pięć Y.
Kurwa, kordy w Metinie podajesz czy jak?
Czuję?
W basenie nikogo nie ma.
No, współrzędne, kurwa. Busoli, kurwa. Nie. Czego to się nakradało? Nie pamiętam, wykresy jakieś X, Y.
No, łatwo, łatwo.
<clears throat> Nie wiem, nie mam pojęcia, serio.
Heh.
Gdzie byliście?
Pokaż mi miejsce.
Gdzie ty, gdzie ty graczu, na dachu?
Dobra, hop, jak Narzysza będzie używa, to pokażę.
Przejdźcie do C T.
Chodźcie.
Albo no, teraz możecie patrzeć.
Czekaj, ja chcę zobaczyć.
Ja najpierw Michała sprawdzę.
To pierw, zobacz, pierw pokażę moją, czekaj.
No.
Tu, w ścianie.
<laughs> Wychodził sobie.
Wybiegaliście wszędzie tu dwa razy, a pokaż Pevor swoją. No właśnie, tak myślałem, a jeszcze,
LOL, nieźle.
<laughs>
a jeszcze pod domem jest taka, nie?
Ta.
To.
No dobra, to było na tyle w takim razie. Pevor i Graczol pierwsze miejsce mieli, my z ciastkiem drugie.
Na eko.
No i możecie się pożegnać, przyjaciele.
No żegnamy się.
No elo.
Na razie.
Zapraszamy serdecznie do nas na kanały. Zostawcie subka, bo ostatnio słaba aktywność jest w ilości subskrypcji, wyświetlenia pięknie, dziękujemy bardzo za te łapeczki w ogóle.
Dokładnie. Łapkę w górę. I, i napiszcie, co z tym pomysłem Graczola. Komu mamy tą mapkę dać i w ogóle. Także...
Znaczy komu no to zostaje tylko mistrzowi raczej, ewentualnie Nitrowi, ale...
No.
Mistrzu tak się sadzi zawsze, on, że ktoś wszyscy są toksik, a on jest najbardziej, znaczy najbardziej może nie, ale jest sam toksik. No to myślę, że jego można tak w wała zrobić.
No, no, można by było zrobić.
No można by go było wyjebać nawet.
Aha! I kurwa nie sprzedawać nas, że tak powiem.
No nie, nie, nie. Dobra, to piszcie w komentarzach, zostawiacie łapki w górę, kanały chłopaków macie w opisie i do zobaczenia.
No.
Pa, pa.